Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
To zacznij tak oficjalnie.
Ale tak porządnie, nie?
No, tak.
Mm.
Puls tygodnia dla dorosłych, odcinek sto dziewięćdziesiąty pierwszy. Puls tygodnia, czyli, czyli podcast.
Dla e, osób. No tak.
I to jest to wprowadzenie, które tyle układaliście, tak? Super, podcast dla osób. Nasze subiektywne podsumowanie wydarzeń tygodnia. I może dzisiaj zaczniemy od polityki.
No.
Dla odmiany, dawno nie polityki.
Czyli taki same and polityka kona.
Dawno nie było polityki.
E,
Wraca aferka z, z państwem, z Myrchami.
z, z Myrchami, no, okej.
Pani Kinga Gajewska i pan Arkadiusz Myrcha to jest małżeństwo. Brała co miesiąc siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych za wynajem mieszkania w Warszawie.
Mm.
Taki dopłaty, prawda?
Znaczy bardziej na wynajem.
Na wynajem,
Okay.
Na wynajem.
Mhm.
a tam mają dom pod Warszawą, pół godziny drogi.
Tak, tak, ale to już było mm. jakiś czas temu ta aferka.
Natomiast, ale tak, a tylko że teraz coś się zmieniło, drg-, coś, coś drgnęło w
Mhm. Nie biorą.
Nie biorą.
rajstopach i e, internet pisze, teraz dostają dziewięć tysięcy.
Dziewięć. No,
Czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt więcej.
Takie wyrównanie poszło.
Fajnie.
Super.
ale nie no, no ale to się złościcie. Wszystko drożeje, prawda?
Tak.
Wszystko drożeje.
Podwyżki muszą być. Prąd będzie, no niby jest zamrożony, ale to urosło, tamto urosło, buraki, ziemniaki, są trzynastki, są czternastki.
Tam to urosło też. No.
Do, ten, to, to upgrade w dodatku też musi być.
Musi być.
Musi być, musi być, musi.
Musi być. Bo, czy, bo właśnie, czy oni są gorsi niż emeryci?
Otóż to.
E, przecież ci ludzie pracują dla kraju, posłowie.
Dla,
Oni.
Dla Polski.
Tak.
dla Polski nawet.
Ja nawet zacytuję klasyka,
Mm.
No.
te pieniądze im się po prostu należały.
Tak.
Mm.
Oni to robią dla nas. Dla Polaków biorą te pieniądze.
Dla przyszłości naszej i naszych dzieci.
Tak. Wnuków.
I my mówimy nasze gromkie tak.
To co? To, to tyle. To temat mam omówiony. Zostawcie tych ludzi. I tyle.
Zostawcie tych biednych ludzi.
Tak.
Dokładnie.
No. Czepcie się czegoś innego. To, ale czekaj, to ja mam inne nazwisko. Sławomir Nowak.
Znamy.
A.
Słuchajcie, sąd umorzył sprawę...
To już postać historyczna troszkę.
Troszeczkę tak.
Jego zegarek bardziej. Sąd umorzył sprawę Sławomira Nowaka. Chodziło o łapówki i pranie brudnych pieniędzy. Jak czytam w sieci, do wniosku obrony o umorzenie postępowania przyłączył się nowy prokurator.
Co prawda tam znaleziono cztery miliony.
Znaleziono, a, okej.
Znaleziono tam, to jest u pana Sławomira i u jego sąsiada.
Mhm.
Było, tak? Cztery bańki, okej.
To było pochowane tam między innymi w nogach od stołu, w takim schowku pod, w takim stowku, stołku pod kuchnią.
O, widać Wabank oglądali.
Pisało te media, pokazywały. No ale sprawę umorzono.
No umorzono, no to chyba nie
No to jest, no...
Ale skąd się te pieniądze wzięły, nie wiadomo.
było sprawy w takim razie.
Jak już wspomniałem, być może obywatel Kwinto
Nie wiadomo.
No.
podrzucił.
Może Kwinto z Wabanku podrzuci.
Prawda? Może Kaczyński,
No, albo jedno.
Jarosław Kaczyński, tak.
łobuz jeden, prawda?
Znaczy, moim zdaniem to, powi- to musieli być jacyś nieznani sprawcy.
Nie.
To byli nieznani sprawcy, dlatego ja mam
I oni się im zakradli i im do tych nóg od stołu to tam wpakowali.
w nocy podrzucili.
Mhm.
W nocy, jak już spali.
Słuchajcie, ja mam taki apel do nieznanych sprawców, bo wiem, że oni też lubią czasem y, oglądać Puls Tygodnia.
Mhm.
Ja mam w domu taki fajny stary stół, to żona kupiła kiedyś na Wyprzy.
Aha.
Grube, to takie holenderskie nogi
O,
Mhm.
od stołu, to tam się spokojnie zmieści osiem milionów, gdybyście chcieli
holenderskie nogi, super.
Mhm.
podrzucić, no to tu adres na priv wyślę.
Mhm.
No.
Tym bardziej, że on ma bardzo mocny sen. To jak przyjdziecie w nocy mu wkładać do nóg, to ten.
Tak i, i wiem, że Przemek w internecie kupił sobie wydrążarkę do nóg.
Tak.
Już jest wszystko gotowe, także śmiało można.
To <laughs> brakuje tylko ośmiu baniek, także jak coś zapraszamy, a później...
No, że... No i potem przyjdzie sędzia i umorzy, nie? A
No.
Mhm.
to była jeszcze jedna historia, to było jakiś w ogóle, po raz pierwszy chyba w historii w ogóle ever, że prokurator mówił, tak, tak, nie, to umarzamy, jasne, jest super, świetnie jest.
Aha.
Mhm.
No i dobrze, bo to jest nowy prokurator, jak powiedziałeś.
I on też pracuje dla kraju.
No i on pracuje dla kraju.
Tak.
On wie, że to się trzeba innymi rzeczami zajmować, a nie te, takimi głupotami.
No.
Tylko teraz jeszcze jest problem, żeby umorzyć tę sprawę na Ukrainie.
A to wiesz, wojna jest.
To się znajdzie tam. Tylko trzeba zaczekać na nowego prokuratora.
To. Mhm.
To ja mam jeszcze jedno nazwisko.
Mhm.
Janusz Palikot.
A dzisiaj nie bierzemy jeńców.
Czyli, czyli kolejna rzecz z pogranicza bankructwa i polityki. Janusz Palikot lekko rozczarowany sytuacją wyznał swoją,
Ale kto, swoją, czy tak w ogóle w sytuację w Polsce?
To, to,
swoją.
Swoją.
no.
Nie chciałbym wracać do produkcji alkoholu. Tak samo bym nie chciał wracać do polityki.
Mm.
Chciałbym pójść jakąś inną drogą.
My polecamy drogę na Kutno. Kiedyś jechałem, <laughs> bardzo malowniczo.
I to z jednej i z drugiej strony jest naprawdę.
Piękne, tak.
O, proszę pana.
Albo słuchajcie, albo S siedem, panie Januszu, ale tak dla fanu pod prąd.
No i są pobocza, są.
O, to też.
Odważne,
S trójka
Tak.
odważne.
piękna.
Nie, naprawdę, wybór innych dróg jest naprawdę szeroki.
No.
To się nie ma co ograniczać, to trzeba szaleć.
Ba, szeroki wachlarz.
Na przykład w, na przykład w Piwnicznej. Masz na przykład tam drogę zdrojową. To tam jak skręcisz tam za tym,
Świe... Ach.
Mhm.
za kapliczką w prawo, coś pięknego.
Jo, byłem.
A w Kalwarii Zebrzydowskiej, jak jest taka ta droga krzyżowa taka,
Dro-
Tak.
to też może,
o, no to drogę krzyżową już Janusz Palikot przeszedł.
może, ale też jeszcze może Jezusek trochę tych grzechów pieniężnych odpuści, wiesz, to jest...
Mm.
Oj Boże, Boże.
Dobra, słuchajcie, natomiast ja chciałem powiedzieć jedno, nie wiem dlaczego tego nie zacznę.
No.
Ja się strasznie cieszę, że ja jestem takim zwykłym, normalnym, typowym skowronem.
A dlaczego tak uważasz?
Mhm.
Bo co?
Bo e, pewna publicystka w gazecie, to jest
Aha.
Mm.
materiał publicystyczny,
No.
Mm.
napisała, cytuję, za niefrasobliwość posłów przy tworzeniu prawa płaci w Polsce zwykły Kowalski.
Aha.
Kowalski, czyli niezwykły skowron.
A!
Aha.
Dobre!
A ani, ani nie Tomkowicz, ani nie Olbratowski.
Czyli to nie ja. Wy, te, wy też nie.
My też nie
To <laughs> ja.
Nie, to jest Kowalski.
zapłacimy. Żaden z nas, bo my nazywamy się całkiem inaczej.
Ja.
Żaden z nas się nie nazywa
I ten, i
Jezu.
Kowalski.
ten, który za to zapłaci, to jest Kowalski.
To to jest Kowalski, dokładnie.
Kowalski ma strasznie...
Bidny Kowalski.
Przedupcone ma.
Kowalski ma stary.
Może, może jakąś zrzutę w internecie zrobimy.
No. Jest strasznie niełatwo temu zwykłemu Kowalskiemu.
E, ale też y, on ma największą rodzinę w Polsce, bo jest najwięcej Kowalskich, więc się rodzina może zrzucić.
No. Kowalski. Tak.
Mhm.
To na, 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 na biednego nie trafiło.
No.
Ich jest dużo.
Śle, śledźcie zbiórki internetowe, może będzie na, na Kowalskiego zrzuta, bo będzie musiał za to zapłacić.
Tak. Tak. Na zrzutka kropka p l.
Zrzucajmy się kropka com.
Tak.
Hashtag zwykły Kowalski.
Dokładnie. I to tam, i to niefrasobliwość polityków. Także pozdrawiamy wszystkich.
Jezus, jak mu, ale jemu musi być ciężko.
No, no wiesz.
Wiesz, Nic nie ma z tym wspólnego.
No wiesz, nazwiska teoretycznie się można zmienić, ale się nie wybiera, z takim nazwiskiem się rodzisz.
Biedny.
No, wina
No ale no to tak
To my ma...
tatusia, no.
wydało,
Wina,
To ale my mamy całe szczęście,
no.
wina starego Kowalskiego,
rzeczywiście.
Dokładnie.
Jest, całe szczęście.
że zwykły Kowalski musi płacić.
Całe szczęście.
Dobrze, płynnie przejdźmy do Manykona.
Bóg strzegł. Bóg strzegł.
Bukszek.
Do czego <laughs> przejdziesz?
Gdzie?
Manykona. Do y, kącik pieniężny.
Aha, Money Corner.
Manykona. A, re.
Olbratowski studiował anglistykę i to na studiach wyższych normalnie i on, no on zna, akcent ma.
O. Stąd ten, stąd ten Oxford accent.
To jest, on ma lepszy akcent niż prezydent Nawrocki.
Tak.
No.
Jo, jest.
To słuchamy cię.
Manykona. E, wielkie banki oszukiwały klientów.
No.
Krzyczy do nas dramatyczną czcionką tytuł z prasy masowej. O.
Wielki.
Przecież wielkie mi odkrycie. Przecież, przecież przepraszam, gdyby nie oszukiwały,
Mm. Mm.
No.
to by nie zostały wielkimi bankami. To
Mm, mm.
Tomasz, to
co, co, chłopie. To...
No
two, twój, twoj, twoje dojście logiczne ma hands and legs.
No. To tak byś powiedział, że ludzie, wiesz, oddychali.
tak.
No wiadomo, że oddychali, bo by umarli i byśmy nie żyli, nie?
Czy taki he... Tak.
To ciekawe.
To mi się przypomniał taki stary dowcip, nie?
No, jaki?
A, który przytoczę w cenzuralnej wersji.
Dobrze.
Pro, prosimy.
Dobra? Bo pyta synek taty, tato, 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 a póki nie wynaleziono pieniędzy, to jak robiono ludzi w bambuko, konia?
Da, daj. Aha, tam w oryginale było, że penisa na C H, tak?
Tak, tak.
Aha.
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 To śmieszne.
No, dopiero y, robienie ludzi, y, oszukiwanie ludzi nabrało rumieńców po wynalezieniu pieniądza i banków.
No to, to też fajnie. I banków.
Dokładnie. I to wszystko, słuchajcie, to, to, to Fenicjanie.
A banki... Hmm?
No, że jak jakieś pretensje, to albo do nich,
To, bo oni wymyślili pieniądze. Do
Tak, jak to,
do Fenicjan.
Fenicjan.
jak to mówią, że Fenicjanie wynaleźli pieniędzy, nie? Hmm. Tylko do jasnej cholery, dlaczego tak mało wynaleźli?
Hmm.
To też do Fenicjan z tym.
Tak.
Fenicjan Andrzejczak to napisał Jolka, Jolka, pamiętasz?
A taki teraz i cwaniarycho chodzi, nie? A to wszystko przez po prostu wynalazek Fenicjan.
No.
Dobra, dalej zostajemy w temacie walut.
Prosimy.
W prasie, prasa tu jest z tego tygodnia pomorskie. Uwaga, trzydziestolatek groził kobiecie młotkiem i zażądał od niej złotówki.
Ale jednej złotówki?
Jednej złotówki, dlatego, dlatego to jest w Manykona.
A. Bo,
Jednego P L N-a, tak?
bo to jak miał młotek, to pewnie zbierał na gwoździe.
Jednego P L N-a i nic się, nic się nie... No, <laughs> może. Nic się nikomu nie stało.
Widocznie, ale z... złapano go, tak?
No.
Natomiast obywatel tenże z młotkiem miał cztery promile.
To trochę wyjaśnia to,
A.
Czyli po dwadzieścia pięć groszy na promila.
ale też ta historia nam pokazuje i uzmysławia
Tak.
No.
jednocześnie, że ze złotówką, czyli naszą polską walutą, wcale nie jest tak źle.
O,
No nie jest.
Nie.
nie.
Nie, nie, nie. Jak, jak się domaga jej człowiek z czteroma, z czterema promilami we krwi,
To musi być dobrze ze złotówką.
Nie chcę euro.
nie chciał.
Nie chcę franka.
Nie.
Tylko złotówkę jedną.
Do, dolarsów nie chciał. Czy tych chińskich, tych ping-pong-pongów też nie chciał.
Złotówkę. A, ale czekajcie.
A, a, mm.
Co?
A może On chciał złotówki, by się podnieść,
Hmm?
W sensie jak?
bo, bo nisko upadł, a złotówka dobrze stoi <laughs> ostatnio.
Aha.
Hmm?
A?
Hmm?
Widzicie, jakie to są
Ekonomiczne głowy!
ekonomiczne głowy i inteligentne żarty. Dodaj A plus B i masz C, czyli puls tygodnia.
Puls tygodnia dla dorosłych.
Odejmij od C, B i masz A.
Ta!
A, a, <laughs> a.
A. <laughs> No.
Też fajne. Dobre.
Słuchajcie, natomiast i to jest teraz naukowy kona, ale połączony z seks kona.
Czyli sekskona.
Będzie tak, kącik taki porad dla dorosłych.
Okej, boję się.
Nie.
Cytat z prasy yy, naukowej.
Mhm.
Seks nie zwiększa ryzyka zawału serca.
Mhm.
Mm.
Nie zwiększa.
Czyli, czyli,
Okej.
Kto ma problemy z sercem, mówią naukowcy, śmiało może podejmować aktywność seksualną. I tutaj mamy dla was najnowsze wyniki badań kardiologów z U S A.
O, żeż ty.
o, no.
Okej.
Czyli można, to,
Okay.
Czyli panie, a szczególnie panowie, śmiało do roboty, serce wam nie stanie.
A co innego wam...
to tu właśnie niech to owionie milczenie.
No, ten... No.
No a ja pamiętam, tam była taka reklama prezerwatyw przed wojną, nie, że oto są dobre prezerwatywy, prędzej serce ci pęknie.
Mgła milczenia.
No, ale oni właśnie nie znali wyników badań.
Ale nie znali wyników badań amerykańskich.
No ale też tacy byli, o hop siu do przodu i gdzie, gdzie są
I...
Mm.
dzisiaj ci przedwojenni reklamodawcy?
Dokładnie.
Czy...
No.
Hmm.
Powiem ci, żeby ktoś jeszcze pamiętał o nich pierwszego listopada i im świeczkę zapalił.
Dokładnie.
No.
Księżyc teraz.
Czy, czy coś.
O księżycu będzie. A propos, a propos
Księżyc, to nasz satelita Ziemi.
No.
księżyca, polecamy historię dla dorosłych. Szukacie, tam będzie o lądowanie na księżycu. Cała historia z poboczami. Dobrze, w, do Sekskona wracamy.
Czy tam głównie będą pobocza, ale to pobocza tworzą historię, tyle wam powiem.
Peryferia kosmosu.
Co robi dramat? Czy dramat robi, wiesz, chodź tu do mnie,
No tak, tak.
Ta.
mój miły? Nie, dramat robią didaskalia. Tak samo pobocza tworzą historię.
Tak.
Ewentualnie Mieczysław Dramat. On akurat robi y, w tym, w y, produkcji śrubek.
Tak.
Ciesiółce robi też na Opolszczyźnie.
No.
Księżyc, słuchajcie, wpływa na płodność.
Proszę.
O.
No to w gazecie tak przeczytałem, gdzieś tam w internecie też. Piszą tu, że działa jakoś na kobiety, ten ów księżyc, tak, jakoś, tak, na kobiety, że, że zachodzą, badania, że zachodzą w ciążę te kobiety.
Jakoś, tak? Tak piszą? Bardzo precyzyjne. <laughs> No, no. Ale co?
Aha.
Są księżycopylne są. Do,
Dokończyć daj.
Prze- przepraszamy, tak.
do, dokończ.
Uczeni mówią, a więc nie Ramda Ramda, nie, że czas płodny przypada na tę fazę księżyca, w której urodziła się dana kobieta.
Mhm. No.
Ramda Ramda to jest taki ten hinduski naukowiec.
Tak, oglądam jego...
Tak.
Nie, nie.
Taki guru, guru Ramda Ramda.
I, i ten aktor, on w Bollywoodzie występował.
Dokładnie. On wymyślił tą ścierałkę do mydła.
Ramda Ramba.
Więc tak to ścierasz.
Tak, a, <laughs> a inny Ramta Ramta to jest prawdopodobnie z tej samej rodziny.
No w każdym razie.
On tańczył w kilku filmach.
To jest jego syn.
No.
Tak oni tam, tam tak samo się nazywa ojciec i syn, bo po co to wiele imion wymyślać.
Nie, bo ja, ja, ja nie, no bo mówię, bo, bo ja to cytowałem, nie, że, że czas płodny przypada na tę fazę księżyca, w której urodziła się dana kobieta, skąd ona ma wiedzieć, w jakiej fazie księżyca się kurde urodziła.
Słuchamy cię, Tomku. Cytowałeś. To trzeba ustalić datę i sprawdzić w astrologicznych podręcznikach.
No.
Ale ja to tak czułem coś,
Czy że tak
Mm.
bo e, co się mówi, że co księżyc zrobił?
jest? No świecił.
Że księżyc za, zaszedł na przykład.
Zaszedł.
Aha, zaszedł.
A.
No i to jest właśnie to.
Mhm.
Że księżyc zaszedł.
No, tak samo jak autobus.
I tak.
Za,
Widziałem takie zachodzi przy skręcie.
to, to jeden taki narkoman, narkomanka za, zaszła przy skręcie właśnie. To jest okropna historia.
Mhm. Tak, okropna, nie, nie będziemy o tym mówić.
Okro, o, o, nie, nie róbcie tego.
I przez, przez autobus, bo ona w nim jechała. Autobus zaszedł przy skręcie i ona też zaszła przy skręcie.
To... No
To, to,
Jednocześnie, w autobusie.
i słuchajcie, jak, jak gdzieś na świecie się właśnie złączy A z B, to wtedy C i...
to powstaje C, więc jeśli wam teraz oczy zaszły mgłą wesołości, to je przetrzyjcie i słuchajcie dalej Pulsy Tygodnia dla dorosłych.
A to czekaj, bo jak mówiliście o dzietności, to ja też sobie wynotowałem jedną informację.
No.
Nam dzietność leży na sercu.
O.
A, y, po pierwsze tak, w Polsce najniższa dzietność od dwustu lat, to jest jedna informacja, więc weźcie się kuźwa do roboty, to jest pierwsze.
Tak. Mm. Przestańcie słuchać Pulsy Tygodnia, wyłączcie to, idź do żony.
Ewentualnie przy pulsach tygodnia.
Przy...
No.
I takie wtedy małe zawody. Kto lepiej pierniczy? No, no.
Tak.
To jaki klimat zróbmy. Tu, tu, tu,
Du, du, du,
Tu, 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 tu.
tu.
du. Du,
Tu, du,
No wiem.
du, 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 du,
To,
du, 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 du.
du,
to, to.
Nie jak to Emanuel szła, Emanuel szła, tak?
du. Du, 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 du.
To nie ten, to nie ten film.
Nie, bo to chodzi, że stawką, stawką jest dobro ojczyzny.
Bo, to, bo, bo, nie, bo ty stawkę większą niż życie robiłeś.
No to bo mówię, bo
No to właśnie.
Aha.
dobro ojczyzny jest stawką.
A, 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 a Manuela jak szła? Du, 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 du,
Emmanuel Macron jest
I ona
du, du.
prezydentem Francji.
tak szła właśnie na obcasach stukała.
No dobra.
Słuchajcie, nie, bo za zachodnią miedzą kalifat niemiecki, to tam są wszyscy płodni, po prostu wściekle.
A, ale cze, właśnie wiesz co, tam
Co?
Nie.
nie jest tak dobrze w Niemczech.
Nie jest.
Nie.
Nie jest.
To przy,
A?
Właśnie mam, mam dane.
przynajmniej tyle.
Mam dane.
No i dana, dana.
<laughs>
W Niemczech, cio.
Mówiłem mu, że mu tego makaronu nie dawać przed odcinkiem, bo...
W Niemczech jest więcej singli i bezdzietnych par niż rodzin z dziećmi.
Ojoj.
Dominującą formą życia w Niemczech są bezdzietni single.
O, z takimi, z takimi dwoma, czterema odnogami.
Niemieccy bezdzietni. Ale spokojnie, właśnie ja mam dobrą informację też dla naszych zachodnich sąsiadów, że dosyć w dużych ilościach płyną ku wam i zmierzają rodziny z Afryki.
No, znaczy, no, to prawda. Y, może składające się w całości z młodych mężczyzn, ale zawsze coś.
Tu ciężko o przychówek jest rzeczywiście.
Zawsze coś.
Zawsze to coś.
Mm.
Natomiast jeżeli jest wam mało, na przykład o, do Niemców, do naszych sąsiadów kochanych,
Mówisz do Niemców, tak? Aha.
Ich haben Sie mało?
to możecie sobie wziąć polskich polityków, bo oni są
You taken polonische Politiken?
jak dzieci są.
Die gannen all children.
Przetłumaczyłem od razu dla nich.
Der Kinder, tak. I przed kładzeniem spać zdejmijcie mundury.
Wady no munduchen bikoren sleeping hub.
Schlafen machen.
Schlafen machen und kiełbachen.
Czyli widzicie, posłuchacie sobie aktualności i jeszcze troszeczkę liźniecie języków.
Dokładnie.
Po to macie puls tygodnia.
Dokładnie, te akcenty, to wszystko, to, to, to po prostu się skrzy. Ten podcast się skrzy.
Z Krzysiem nawet.
No. Sk...
Z Krzysiem.
Mamy coś do Chihuahuacona?
Mamy, ja mam.
Ciułała, proszę.
Szok i niedowierzanie w
Ła!
O.
sieci. To jest nagłówek, to jest nagłówek,
Jest w szoku, nie? Ale on zaprezentował szok,
A, a, tak, tak, tak.
nagłówek.
to jest takie...
Ja zaprezentowałem szok i niedowierzanie.
Aha, bo myślałem, że tak, że tak mocno, za, za mocno powiedziałem.
Nie, tak gajosem poleciałem troszeczkę.
Miałem nawet mówić, że to jest Janusz. To jest...
<laughs> Znaczy,
Janusz aktorstwa.
Ja, Janusz.
Janusz tak.
Janusz aktorstwa, tak? No dobrze, szok i niedowierzanie w sieci i
<laughs> Szok i niedowierzanie w sieci. Małgorzata Rozenek ujawniła, ile waży.
Wow, niesamowite, to się... Świat się zatrzymał.
Tak.
piekło zamarzło.
Czekamy jeszcze na wyniki morfologii pani <laughs> Małgorzaty.
Plus jakiś może wymaz.
Wymaz.
Wymaz, no.
I, i jakby na, jakby na live'ie poszła oddać mocz do analizy.
Ślina nosek te sprawy. O.
No.
Hmm.
I potem jest, jest live na analizie.
Osady, te rzeczy.
A nie znam tego portalu.
Osady to są, to są takie, takie miejscowości.
Nie, no bo, bo jak badasz, to no, są osady y, słowiańskie. Jak badasz mocz, o jest ktoś Słowianinem, to on ma osady słowiańskie.
Były takie kiedyś. To ma osady w moczu, ma, tak.
Osady słowiańskie, no.
No, no. <laughs>
<laughs> No, no, no tak.
Tak jest, przecież, słuchajcie, gdyby tak nie było, to my byśmy o tym nie mówili.
Mm. To byśmy nie mówili, o.
My jesteśmy podca- poważnym podcastem, my jesteśmy redaktorami mediów o zasięgu ogólnopolskim. Tak.
A nawet światowym.
Światowym.
Bo y, gdzie sięga nasz puls tygodnia?
Yy, ja,
Wpisujcie, gdzie jest najdalej, oglądacie.
W Afryce koledzy słuchają.
ja patrzyłem na nasze statystyki, jest tam, gdzie jest ktoś jest z R P A, no.
No.
No i co?
Patrz, tam nawet, no.
I co? No? Aha, ha.
Dobrze, jedziemy dalej.
No. My, my czasem robimy live'y na TikToku, a pani Rozenek zrobi live'y na analizie.
A może my też zrobimy.
Na analizie?
Na, na, na w w w kropka analiza kropka p l, żeby...
Do, y, a ty coś masz?
Tak, fajna sprawa. Ja mam.
No.
Ja mam, e, to też mam portale plotkarskie sobie wynotowałem.
Tak?
Jaden Smith.
Jaden. To się pisze
Jaden.
Jaden Smith.
Jaden, to ja wiem to. Bo to jest e, amerykańskie, to jest imię.
No, to jest, to jest gwiazda młodego pokolenia, prywatnie syn Willa Smitha.
A to.
Miał troszeczkę ułatwiony miał start.
Yy, paparazzi go przyłapali, jak w spadających spodniach maszeruje na kolację ze swoją byłą. Tak, po, prawie przy kolanach miał. I tak szedł.
No to na spadające spodnie, no bo bida może tam, polecamy pasek, sze, szelki, nieprawdopodobny wynalazek.
Pasek jest bardzo dobry. Szelki. No albo sznurek, panie Jadenie. Ewentualnie taki wujek po budowie latał drut.
Drut.
Dru...
Bo to se drut, to se zwiniesz.
Drut jest bardzo dobry, bo
Tak.
Drut, tak.
nikt ci kawału nie zrobi, że na przykład idziesz w spodniach, masz sznurek, ktoś podbiega z nożem, ciach, sznurek tobie spodnie do kolan.
Nie. A ty masz drut.
Nie, masz drut, a jemu, a cio, nie, musiałby z obcążkami wracać się do domu po obcążkach.
I ktoś się wtedy natnie i...
Nie, drut jest lepszy.
Słyszałeś żart? I ktoś się natnie.
Natnie. Nie? <laughs> No mówię, to jest po prostu tak.
Coś.
Dlatego ludzie oglądają te pulsy po dwa, trzy razy, żeby wyłapać te smaczki.
No.
Te.
Słuchajcie, myślę, że co najmniej siedmiu smaczków od początku odcinka nie wyłapaliście, <laughs> więc polecamy potem sobie Wrócić jeszcze raz.
To, to skoro jesteśmy przy dzieciach gwiazd, to ja mam tutaj Stellę.
Mhm.
To jest jedyna córka Antonio Banderasa, czyli jest to Stella Banderas.
Stella.
Teraz?
Banderasówna.
Banderasówna.
Mhm.
Mhm.
Ona niedługo wyjdzie za mąż to za Polaka.
A.
I po, młodzi ustalili, że Stella po ślubie będzie się nazywać nie Banderas, Banderasówna,
O! I to jest ładne.
Mhm.
tylko Gruszyńska. Stella
Pięknie.
Gruszyńska.
Gruszyńska. Ale
Czyli Antonio Banderas będzie miał w, w rodzinie Gruszyńską.
<laughs>
to jak będzie synek,
Córkę swą.
To,
będą sobie tutaj siedzieli z tatusiem.
Ja pierdziu, fajnie.
to niech się, nie, nie, niech się w ogóle teściu cieszy, że, że w środku nazwiska nie ma jeszcze trzy i R Z.
Bo to, bo była Gruszyczyńska albo Gruszczyżyńska.
O, to by było przed...
To
No.
Gruszyńska.
by to, o Jezu.
No, Gruszyńska to jest duże ułatwienie dla Banderasa.
Duże, szyczyżydży.
To jak e, teściu opanuje Gruszyńska,
No.
Mhm.
słowo, to nazwisko, to zapraszamy na wakacje do Mszczyczyna.
Do Szczecina?
A takie obja- objazdowe y, Mszczyczyn, Czchów, Wytrzyszczka.
O, tak.
Tak. Mhm.
I Łękołody na koniec.
Lu- I lubię Drawsko w Dzydze. To tam na, na ten do opalania.
Mhm.
No i yy, te Cigacice koło Sulechowa.
Dobra.
To też są ciekawe takie miejscowości.
No, o, bardzo.
Bardzo piękne, bo ja tam kiedyś byłem.
Pięknie.
Jest, jest, wszystko jest.
Jest, krzewy, krzewy tam są.
Akwen taki mały, ale jest.
Krzewy, krzewy są tam.
No, a ten sklep spożywczo-przemysłowy.
Krzewy też. O, sklep jest.
No.
Kurczę.
Tam i kupisz i, i wędlinę kupisz, i, i sznurek do
Wszystko i...
I, i, i znicz na grób,
spodni.
Czy, i płyn.
<laughs> Płyny.
płyn.
Tam mają wspaniałe płyny.
No.
I to nie, że chodzisz jak ten porąbany po tych wszystkich tych leklerkach, tylko tak sobie idzie, tu masz płyn, tu jest pani, tu drożdżówka, tu.
Nie. Tak.
Tak.
Nie mówię, poproszę pani płyn. To jest taki, taki
Tak.
Tak.
szyfr. I pani da wam płyn.
Tak. Dobra.
Stosunki międzyludzkie mogą być proste i niech takie będą. Wtedy jest większa szansa, że przepełni je piękno.
Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, bo ja nie do końca jestem zorientowany w tym wszystkich. Wersow.
Wersow.
Wersow. Aha.
Wersow. Wersow to po polsku, bo to jest Polka.
Weronika Sowa to jest w skrócie, tak, Wersow.
Tak. Wersow.
Aha.
Ale to możesz po angielsku czytać, Wersow.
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 <laughs> Od razu widać, że gościu nie ma internetu w domu. Tak, tak, słuchamy cię.
Wersow.
Wersow.
I, yy, i tutaj taki cytat jest. Wersow i jej Japo...
Wersow.
No właśnie.
Jeszcze raz. Wers.
Wersow, tak.
Znaczy trzy, dwa, jeden?
Weronika Sowa, to skrót
Wersow.
We, we, pa, pani Weronika Sowa.
jest. To tak jakbyś ty był Tom Olp.
Tomol.
Tomol.
Tom Olp.
Tom Olb.
No to teraz Wersow. No powiedz Wersow.
Dobrze. Wersow.
No to trzy, dwa, jeden, teraz.
Wersow.
Ale jak normalny człowiek, a nie jak psychiczny. Normalnie to powiedz.
Wersow.
<laughs> Popatrz, można?
Aha. Wersow i jej Japonko-kozaki pozują na warszawskim evencie.
Tak.
Co to są Japonko-kozaki?
Japonko-kozaki.
To, to, czy to jest taki obuw?
Jak jeden Ukrainiec miał dzieci w Japonii.
Aha.
Nie, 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 nie.
I był ten...
To im się urodziły
Że masz...
Tak,
Nie.
Japonko-kozaki.
taka mała latana bosaka się urodziła.
Wietrzysz paluchy, nie? A grzejesz kostkę i łydy. To są takie, takie jakby...
Aha, czyli stopa jest na wierzchu, oddycha, w łydę ciepło.
To jest jakbyś, jakbyś cholewki przyczepił do
Wspaniałe.
Jakbym so, jakbym sobie tutaj y, tą część upierdasił
Japonek. Tak.
Tak.
żyletką.
Ale bez palców.
To masz Japonko trampki wtedy.
Japonko trampek to by był.
Czy...
Tak.
Ale, no.
Ale czekaj, bo czyli Japonko-kozaki, czyli kozacko, A przy okazji trochę pachnie mangą.
Kozackie. Tak. Chociaż nie, bo to są japońskie, to one są bardziej pachną wiśnią niż mango.
Ja... Niż mango, no.
Bo to jest kraj kwitnącej wiśni, a nie kwitnącego mango.
No dokładnie, bo, bo te buty pasują na stepy.
To jest... Na stopy!
Bo są koza...
Na stopy.
Na stepy.
Sto...
Na stopy, na stepy <laughs> też. I jak trzeba wiśnie wydrylować, a czasem na stepach dzika wiśnia rośnie, to palczochy też są w gotowości, nie?
Tak.
No tak, bo masz na wierzchu. To jest fajne <laughs> drylowanie wiśni. No. Znaczy, ja mam inne propozycje obuwia dla celeberetek, żeby błysnęły oryginalnością.
Mm.
Na przykład takie espadryle narciarskie.
Mm. O, o.
O, to ci od razu ci prasa o to napisze. Al, albo słuchajcie, gumiaki Richelieu z haftem
Mm, Richelieu.
Tak.
na, bezde, na bezdeszczowe dni.
Mm.
No, niesamowite.
Czujesz? Taki to, to kalosz, kalosz pustynny to się nazywa.
Czyli, czyli co, tak, tak kalosz pustyny, takie popularne nomadki.
No matka, kalosz pustynny.
Tak.
Mm.
Richelieu, czyli to, wiesz, powietrze cyrkuluje.
Albo takie półbuty bez podeszwy.
Mhm.
Ko- kojarzycie? To są tak zwane nadstopki gołopiętki.
Pół buty.
Mhm.
Taki to jest must have dla osób ze zrogowaceniem.
Tak. I z tymi to wystaje.
Naprawdę. Paznokieć.
Paznokieć wystaje.
Ko- kość taka z boku. Taka to, to.
Z boku to halux.
Ha, o właśnie, o. Halux.
Ewentualnie ja bym jeszcze polecał.
Adias, halux. To...
Skarpetko sandały z ostrogami, słuchajcie.
Tak. Na rodeo.
I że to jest jedno, że nie, że najpierw ubierasz skarpetkę, potem sandał, potem ostrogę, tylko to wszystko jest jedno.
Nie, jednocześnie.
Ale dlaczego my to mówimy wam? Dlaczego? Bo e, jakbyśmy nie wprost apelowali, bądź pierwszy, e, e, kreuj trendy, bądź najważniejszy w ekipie.
Dokładnie.
No.
Piękny look i darmowy rozgłos gwarantowane.
Tak.
Dokładnie.
No.
To, to, to jeszcze copyrighty trzeba, to Mariusz Kałamaga z nami wymyślał te głupoty, bo on tam coś tu
No.
Mhm.
siedział, coś, coś rzucił któreś,
No.
No, no.
że tam takie coś.
Ja mam tu jeszcze w prasie stylistka Ewelina.
Mhm.
Ewelina.
E.
Jak czytam, zaciekawiona ubiorem pierwszej damy.
No.
Pokaż, to jest to, co tu wrzucałeś, to zdjęcie?
Tak.
No.
No to rzeczywiście jest no strój, no. Spódni, spódni, spódnica jest w dolnej części organizmu, czyli
Ale ona jest zaciekawiona.
Na, na nogach.
na nogach popularnych.
Mhm.
Żakiet jest na górze.
Na górze, tak? Tak.
Na tułowiu w sensie, na korpusie.
Na korpusie, na tułowiu.
I, i, i na rękach, bo rękawy
Oraz na rękach. Na...
No, tak.
są na rękach, no.
Ale, ale czekaj, patrzcie, zwróćcie uwagę na buty.
Co, z buty są?
Na buty, no, na stopach.
Na, no to na stop. To też mnie to zaciekawiło rzeczywiście.
No.
No, fascynujące.
Tym się zajmują stylistki.
Trzeba się będzie, będzie to narysować, może coś z tego wyjdzie, nie wiem.
Bo może to coś pobracać kolejność, nie wiem. Subskrybujcie ten kanał. Bądźcie na bieżąco z produkcjami audio i wideo radiowców bez cenzury.
A! Bo jak nie wy, to wy.
Bo jak nie wy, to kto?
To kto?
Tak się mówi.
To tak też można.
Ale to tak inaczej.
Tak.
Albo bo kto jak nie wy. Tak
Mm.
To dobre jest.
też można powiedzieć. Tak żeby trochę, wiesz, tak za- zaskoczyć ludzi, nie?
Mm. Mm.
Dobrze, to teraz jakieś hasło. Macie jakieś hasło?
Mm. Mm.
Ja mam.
No.
Yy.
Bo nie, to, to jest hasło z zeszłego tygodnia.
Ale ja mam inne.
Masz inne?
Tak.
No.
Yy, I przy, przychodzisz do osoby, która wygląda ci na osobę, która słucha Pulsu Tygodnia <laughs> i mówisz, niech dobry Bóg błogosławi wszystkim.
Mhm.
Fajnie, a jak ktoś ci odpowie szczęść Boże?
To, to znaczy, że trafiliście na proboszcza.
<laughs> Mm.
No i tutaj się...
A jeżeli odpowie, że co?
No.
Stonoga, to znaczy, że, że to jest zły.
Jest tak. To to jest na pewno nie proboszcz.
Stonoga. Bo ja nie słyszałem proboszcza, który mówił stonoga.
Stonoga, odzew jest stonoga. Mhm.
Nigdy.
Nie.
Nie.
Naprawdę. Czekaj, szukam?
Nie, nie,
Nie.
Nie.
nie ma, nie ma, nie ma, nie.
Nie. Czyli niech dobry Bóg błogosławi wszystkim, odpowiadasz stonoga.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie.
Niech się dzieje.
Dokładnie. I niech to, niech iskrzy, niech to będzie początek pięknej przyjaźni.
Tak.
Dziękujemy, że oglądaliście. Słuchajcie, wpisujcie dużo komentarzy.
Tak.
Mogą być bez sensu. Bo to, bo to jakoś y, algorytmy Google'a, jeżeli wam się podobało, podbijają te takie filmy, pod których są komentarze, ludzie tam rozmawiają.
Znaczy takie lubimy najbardziej. Mm.
Pokłóćcie się na niby, takie głupoty piszcie, że wiesz.
Tak. I jeszcze wyślijcie kilku znajomym ten odcinek, bo YouTube uznał nasze treści za lekko kontrowersyjne i nam trochę obcina zasięgi, więc weźcie tam, po, po, podeślijcie innym.
Linka do odcinka. Tak, bo może mieć YouTube rację, bo uznał, że my tworzymy content dla świrów.
<laughs>
<laughs>
No.
No ale co zrobić?
No to...
Co zrobić, tak?
I coraz, coraz mądrzejsze te algorytmy są.
Słuchajcie, nas wariatów jest mało, musimy się trzymać razem.
E, I zabieramy się za Puls Tygodnia Ekstra dla mecenasów i patronów z Patronite, z YouTube'a i ze Spotify'a.
Mhm.
Coś się stało?
Nie ma oczko, nie, oczko mnie zaswędziało temu misiu.
Wpadłem ci w oko. Dobra, no to pa.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, kisaczki, pa.
Cium. Mua.
Przemysław Skowron.
Powiedz.
Tomasz Olbratowski.
I Jacek Tomkowicz.
No.
I Beata Chorzępa.
Tak.
Tak, żeby się zastanawiali, wiesz, kto to.
I Roman Mściwój.
Tak. Juli...
Pściwój czy mściwój?
Pściwój.
Pściwój.
Tak.
No.
Julian Pastylka.
<laughs> On też.
To...
No.
<laughs>
I Grażyna Łoboda. To, tak, tak.
Jakbyśmy jakiś taki cały puls będziemy wymieniać naszych nieistniejących przyjaciół.
Dobrze.
Cały. Takie.
O, stary.
Ludzie będą myśleli, że coś się zaraz zacznie dziać, będą oglądać, wiesz.
To prze...
Michalina Pukiel.
To cię, to, to, to cię z banku wygonią, bo się rozgrzeją łącza, tak będą przelewy lecieć.
Herman Puklerz.
<laughs> Tak.
Alfabetycznie.
Całujemy, pa.
Helena Mazury.
Missouri. Pa, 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 pa.
A, albo taki ten.
Dżokej węgierski. Laszlo Patataj.
Tak.
Tak, patataj.
Czokej węgierski, Tomku.
Czekaj. Lasz lopata, tak.